Środek S okręgu opisanego na trójkącie równoramiennym A B C o ramionach A C i B C leży wewnątrz tego trójkąta. Wykaż, że miara kąta wypukłego A S B jest cztery razy większa od miary kąta wypukłego S B C. W tym zadaniu musimy udowodnić zależność pomiędzy tymi dwoma zaznaczonymi kątami, pomiędzy kątem A S B a kątem S B C i w szczególności musimy udowodnić, że ten kąt zaznaczony jednym łukiem jest cztery razy większy od tego zaznaczonego dwoma łukami. Żeby to zrobić, żeby udowodnić to zadanie, to dobrze byłoby, gdybyśmy sobie wprowadzili jakieś oznaczenia na kąty w tych trójkątach, które mamy tutaj narysowane na rysunku. Najlepiej oznaczyć jakiś kąt literką alfa i postarać się pozostałe kąty wyrazić też za pomocą, za pomocą alfy. Ja może sobie oznaczę ten kąt wpisany, kąt A C B literką alfa, ponieważ dzięki temu od razu natychmiast w tym samym momencie możemy sobie za pomocą alfy zapisać, wyrazić ten kąt A S B, który mamy zaznaczony jednym łukiem, ponieważ jest to kąt środkowy oparty na tym samym łuku, na którym jest oparty ten kąt wpisany, zatem ten kąt środkowy musi być dwa razy większy. Skoro ma miarę dwa razy większą od tego kąta alfa, no to będzie miał miarę dwa alfa. No i teraz, gdy mamy już takie oznaczenia, że ten kącik to alfa, a ten to dwa alfa, to z tych dwóch kątów będziemy mogli za chwilę policzyć, wyrazić za pomocą alfy wszystkie pozostałe kąty w tych dwóch trójkątach. Są to trójkąty równoramienne, zatem żeby na przykład obliczyć ten kąt przy wierzchołku B, kąt A B C, to wystarczy, że od stu osiemdziesięciu stopni, bo taka jest suma miar kątów wszystkich trzech kątów w trójkącie, odejmiemy alfę i podzielimy na dwa. No to wówczas otrzymamy miarę tego kąta wyrażoną za pomocą alfy. Krótko mówiąc, teraz wszystkie kąty damy radę wyrazić za pomocą alfy. Kąt A S B już wiemy, że jest równy dwa alfa, zatem jeżeli ten kącik z dwoma łukami uda nam się wyrazić za pomocą alfy i będzie on równy alfa pół, no to wówczas będzie świadczyło to o tym, że ten kąt środkowy jest cztery razy większy od tego. Taka jest idea dowodu całego zadania, a teraz spróbujmy to jakoś sensownie zapisać i zobaczymy, czy rzeczywiście nam tak wyjdzie, jakbyśmy chcieli. Czyli na początku w ogóle napiszmy, zapiszmy, że przyjęliśmy sobie oznaczenia, że ten kąt A C B nazwaliśmy przez alfę. Napiszmy tak, niech miara kąta właśnie tego A C A C B równa się alfa. No i od razu stąd możemy natychmiast napisać, że wiemy, że kąt A S B jest równy dwa alfa, czyli to z tego wynika, że miara kąta A S B jest równa dwa alfa. Moglibyśmy jeszcze w nawiasie napisać, ponieważ kąt środkowy oparty na tym samym łuku, co kąt wpisany, jest od niego dwa razy większy, jako uzasadnienie właśnie tej implikacji. No i teraz, gdy mamy już wyjaśniony zapis odnośnie tych dwóch kątów, no to bierzemy się na przykład za kąt A B C. O ten kąt, który ja tutaj zaznaczyłem teraz jednym łukiem, napiszmy sobie tak. Miara kąta A B C równa się, no i wyliczmy teraz miarę tego kąta, wyraźmy ją tak jak sobie powiedzieliśmy za pomocą alfy. Taki sam kąt jest w tym miejscu, zatem jeden taki kąt to będzie sto osiemdziesiąt stopni, suma miar kątów w trójkącie minus alfa podzielić jeszcze na dwa, czyli tak, sto osiemdziesiąt stopni minus alfa podzielić na dwa. Gdybyśmy nie podzielili na dwa, to byśmy otrzymali po prostu sumę miar tych dwóch kątów. One są identyczne, ponieważ trójkąt A B C jest równoramienny, zatem jak podzielimy to na dwa, to otrzymamy miarę jednego kąta. No i teraz tak samo postąpimy dla kąta A B S w tym mniejszym trójkącie, czyli o dla tego kąta tutaj. Napiszmy sobie, że miara e, kąta A B S, A B S równa się, no i tak samo dla tego małego trójkąta ten kąt występuje również w tym miejscu, więc jeżeli od stu osiemdziesięciu stopni odejmiemy ten kącik dwa alfa, to otrzymamy sumę tych dwóch mniejszych kątów i jeżeli podzielimy to na dwa, to otrzymamy po prostu miarę takiego jednego kąta. No i teraz, gdy już mamy te wszystkie kąty wyrażone za pomocą alf, no to stąd napiszmy, że wynika, że miara tego kąta, który tu mamy zaznaczony dwoma łukami, czyli miara kąta S B C, S B C jest równa po prostu ten kąt minus ten kąt, czyli kąt A B C, kąt A B C minus kąt, minus miara kąta A B S. A B S. No i teraz nie pozostaje nic innego, jak po prostu podstawić te wartości, które przed chwilą wyliczyliśmy dla obu tych kątów do tej różnicy. Pod kąt A B C podstawiamy taki ułamek, sto osiemdziesiąt stopni minus alfa podzielić na dwa, no to równa się, powinienem napisać na wysokości kreski ułamkowej, minus dalej ten kąt, czyli sto osiemdziesiąt stopni minus dwa alfa Podzielić na dwa. To się równa dalej, mamy w tych ułamkach wspólny mianownik, także możemy odjąć spokojnie te ułamki, napisać liczniki na jednej kresce, także może tak napiszmy na razie. sto osiemdziesiąt stopni minus alfa to jest pierwszy licznik, minus teraz drugi licznik, czyli minus sto osiemdziesiąt stopni, minus minus dwa alfa to będzie plus dwa alfa, no i wszystko jeszcze podzielić na dwa i to się równa sto osiemdziesiąt stopni i minus sto osiemdziesiąt stopni redukuje się, a dwa alfa minus alfa daje po prostu jedną alfę, czyli otrzymujemy tutaj kącik alfa pół, czyli dokładnie tyle, ile chcieliśmy. Tutaj mamy dwa alfa, a kąt S B C wyszedł nam równy alfa pół. No i to już jest w zasadzie koniec zadania, bo już z tej postaci widać, że ten kąt jest dwa razy mniejszy od tego. Gdybyśmy chcieli to jeszcze jakoś porządniej zapisać, to możemy napisać dalej równa się, że to alfa pół jest równe jednej czwartej razy dwa alfa. No to jest to samo wyrażenie. Alfa dzielone na dwa to jest dwa alfa dzielone na cztery, czyli inaczej jedna czwarta razy dwa alfa, czyli tu możemy napisać dalej równa się jedna czwarta razy miara kąta tego, czyli kąta A S B. No i w ten sposób już super formalnie do końca udowodniliśmy to zadanie.